Cześć, szczęść Boże, witajcie. Przeczytawszy dzisiejszą Ewangelię, tak sobie pomyślałem, że Maria musiała mieć przeogromną wiarę, żeby odpowiedzieć na wiadomość przyniesioną przez Archanioła. Bo przecież to, co jej powiedział, było absolutnie niezwykłe i nie mieszczące się w głowie. I tak się zastanowiłem, co sprawiało, że wiara tej przecież młodej dziewczyny była tak wielka. I myślę, że z jednej strony była to wiedza, bo Maria wiedziała, w kogo wierzy. Wiedziała, że Bóg, którego wyznaje, jest Bogiem wszechpotężnym i że nie ma dla Niego rzeczy niemożliwej. Ale jednocześnie wiedziała, że ten wszechpotężny mocarz bardzo ją kocha i że pragnie tylko i wyłącznie jej dobra. Ale też, co bardzo ważne, Maryja przyjmowała tę wiedzę nie tylko umysłem, ale też sercem, dzięki czemu była w niej miłość i zaufanie do Pana Boga. A poprzez to, że miała dla Niego otwarte serce, mogła do siebie przyjąć również to, co wymykało się umysłowi. Maria daje nam przykład, jak budować naszą wiarę, czyli z jednej strony warto, żebyśmy wiedzieli, w kogo wierzymy, żebyśmy wiedzieli, jaki jest Pan Bóg, żebyśmy poznawali Go. Ale z drugiej strony warto, żebyśmy tę wiedzę przyjmowali nie tylko umysłem, ale również sercem, abyśmy otwierali je dla Pana Boga, abyśmy uczyli się Go kochać i ufać Mu, tak by On mógł działać w naszym życiu wielkie rzeczy. Obecnie mamy Adwent, a zwyczajowo na ten okres podejmuje się jakieś postanowienia. I bardzo dobrze, że tak jest, bo takie wydarzenia mobilizują nas do tego, żebyśmy zatroszczyli się o naszą wiarę, żebyśmy o nią zawalczyli, może ją nieco odświeżyli, a może ją nieco pogłębili. Jeśli jeszcze ktoś nie podjął żadnego postanowienia, to nic straconego, mamy dopiero początek Adwentu, warto jakieś podjąć, bo kochani, o wiarę naprawdę warto jest się troszczyć i warto o nią walczyć, bo jest ona w życiu jak lampa, gdy wokół jest ciemno. Trzymajcie się, z Bogiem.